Witajcie w pierwszym tygodniu Adwentu. Dziś chciałbym, żebyśmy się skupili na słowach, które zostawił nam święty Paweł w liście do Rzymian, dokładnie w rozdziale 8, że stworzenie z utęsknieniem wypatruje czy oczekuje objawienia się synów Bożych. To jest nasze powołanie. Zrozumieć, przyjąć, odkryć, że jesteśmy synami i córkami Boga. To zrobił Jezus, wcielając się, przychodząc na świat 2000 lat temu. Być córką i synem to najpiękniejsze, co nas może spotkać. A być córką i synem samego Boga to zaszczyt. Dlatego cały świat, całe stworzenie, nie tylko ludzie, czeka na to, żebyśmy, którzy Boga poznajemy, poznaliśmy, chcemy poznać, żebyśmy przyjęli ten dar, który On nam daje. Ale czasem to jest trudne. W objawieniu się tych synów Bożych, córek Bożych w nas, w ludziach, przeszkadzają nasze lęki, nasze strachy, czasami nasze przyzwyczajenia, często to, co robimy, a nawet ciężary, które sobie nakładamy. Dlatego Bóg czasem nas powala na ziemię, aby nas oczyścić, żebyśmy zrezygnowali albo odpuścili nasze działanie, przestali się skupiać na samych sobie, na tym, co możemy, a pozwolili działać Bogu. Jezus używa do tego obrazu winnej latorośli, że On jest winnym krzewem, my latoroślami i Ojciec oczyszcza to, co nie przynosi owocu. Nasz temat tych spotkań to trójbój. Moim elementem jest wyciskanie sztangi należąco. Bo właśnie o to by chodziło, żeby pozwolić się Bogu powalić, żeby podnieść gdzieś, pokazać tą siłę, którą daje przyjęcie powołania bycia synem i córką Boga. Dlatego moje zaproszenie na ten czas do kolejnego rozważania to znajdź chwilę czasu na modlitwę, chwilę ciszy i zobacz, co Tobie konkretnie uniemożliwia albo utrudnia przyjęcie tej prawdy, że jesteś synem, córką Boga.